Jak często słyszałeś wypowiedź „kochamy się, więc papierek jest nam całkiem niepotrzebny"? Bo ja jako prawnik słyszę inne zdanie. Nie mieliśmy ślubu, a teraz nie wiemy, co z mieszkaniem. Polskie prawo nie ma sformalizowanej instytucji konkubinatu. Partnerzy nie posiadają wspólnego majątku w rozumieniu kodeksu rodzinnego i opiekuńczego. Ale przecież w praktyce jakiś majątek razem posiadają. Póki związek funkcjonuje, to nie ma problemu z wzajemnymi rozliczeniami. Schody zaczynają się wówczas, gdy związek się kończy. Na szczęście na wszystko można znaleźć rozwiązanie. Z tego filmu dowiesz się, czym różni się sytuacja rozstających się partnerów od rozstających się małżonków. Czyje są rzeczy zakupione w trakcie trwania związku partnerskiego? Jakie przepisy znajdą zastosowanie do rozliczenia konkubinatu? Podam też przykłady spraw, w których pomiędzy konkubentami jest możliwe dokonanie wzajemnych rozliczeń. Nazywam się Iwo Klisz, jestem adwokatem w kancelarii Klisz i Wspólnicy, w której zajmujemy się między innymi sprawami rodzinnymi i majątkowymi. No właśnie, rozliczenie konkubinatu nie jest stricte sprawą rodzinną. Mimo to od kilkunastu lat pomagam parom tworzącym dotychczas związek partnerski rozstać się na gruncie prawnym i poukładać swoje sprawy tak, by rzeczywiście można było wszystko zacząć od początku. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Cię zainteresuje, a jeśli tak, to standardowo będę miał do Ciebie prośbę o pomoc w rozwoju mojego kanału i nakarmienie algorytmu YouTube'a łapkami w górę, subskrypcją czy komentarzem. Jeśli w trakcie filmu nasuną Ci się jakieś pytania lub przemyślenia, śmiało zostaw je w komentarzu. Każdego dnia poświęcam chwilkę na odpowiadanie na Wasze wątpliwości. A jeśli nie wiesz, co napisać, napisz po prostu: dobra robota, mecenasie, dzięki za film. To naprawdę bardzo mi pomaga. Ok, a teraz do rzeczy. Czym różni się sytuacja rozstających się partnerów od rozstających się małżonków? W kodeksie rodzinnym i opiekuńczym, a także w kodeksie postępowania cywilnego zawarto wiele przepisów mówiących o tym, w jaki sposób przeprowadzić podział majątku byłych małżonków po rozwodzie. Niestety tych przepisów w drodze analogii nie stosuje się do majątku byłych partnerów. Chociaż pokusa, by to zrobić, jest duża, a w wielu przypadkach wydaje się to lekarstwem na bolączki byłych konkubentów, orzecznictwo sądowe jest tutaj niestety bezwzględne. Małżeństwo podlega szczególnej ochronie przepisami prawa, więc i rozstanie małżonków rządzi się swoimi prawami. Sąd Najwyższy stoi na stanowisku, że przyznanie konkubentom uprawnień wynikających z małżeństwa podważałoby społeczny i moralny sens związku małżeńskiego. To jest także odpowiedź na wszystkie Wasze pytania w komentarzach o to, po co właściwie brać ślub. Musisz wiedzieć, że przepisy prawa, gdzie tylko mogą, ułatwiają życie małżonkom, obojętnie czy chodzi o kwestie podatkowe, rentowe, dostęp do dokumentacji medycznej, zarządzania wspólnym majątkiem, czy również jego podział po zakończeniu związku. Jakimi przywilejami w kontekście majątkowym cieszy się zatem małżeństwo? Jest ich całkiem sporo. Największe znaczenie mają jednak dwie zasady. Po pierwsze, z chwilą zawarcia małżeństwa powstaje z mocy prawa pomiędzy małżonkami wspólność majątkowa, obejmująca wszystkie przedmioty i prawa nabyte w czasie jej trwania przez oboje małżonków lub przez jednego z nich. To znaczy, że niezależnie od tego, czy mąż kupi telewizor na przykład ze swojej pensji, czy ten telewizor kupi żona, to będzie on wspólny. Gdy dochodzi do podziału majątku, nie ma wątpliwości, kto jest właścicielem tego składnika majątku.
W przypadku konkubentów tak nie jest. W ich związku nigdy nie powstanie wspólność ustawowa, a rzeczy, które zostaną przez nich nabyte, mogą mieć dwojaki status. Albo będą należeć tylko i wyłącznie do jednego partnera, albo będą współwłasnością obojga z nich w częściach ułamkowych. Po drugie, zgodnie z przepisami kodeksu oboje małżonkowie mają równe udziały w majątku wspólnym. Od tej reguły jest wyjątek polegający na możliwości ustalenia nierównych udziałów przez sąd w szczególnie uzasadnionych przypadkach. Jeśli ten wątek szczególnie Cię interesuje, to odsyłam do innego filmu na moim kanale, do którego link znajdziesz teraz na ekranie, a także w opisie tego filmu. Natomiast jeśli nie zachodzi ten przypadek nierównych udziałów, to zasada jest taka, że małżonkowie posiadają wszystko wspólnie, a po rozwodzie każdy z nich jest współwłaścicielem rzeczy w części jedna druga. Gdy dzielą majątek, dany przedmiot najczęściej trafia do jednego z nich, a drugi ma prawo żądać spłaty połowy jego wartości. Żadne z nich nie musi udowadniać, że się przyczyniło finansowo do zakupu jakiejś rzeczy. Taka regulacja chroni na przykład małżonka niepracującego, zajmującego się domem i dziećmi. Zobrazuję to na przykładzie, który nie powinien budzić żadnych kontrowersji. Tomasz i Agata się rozstają. Byli w związku partnerskim dwadzieścia lat. Wychowali dwójkę dzieci. Agata przez jakiś czas nie pracowała, zajmowała się domem. Tomek prowadził firmę budowlaną. W czasie trwania związku kupili wspólne mieszkanie, samochód, sporo nowoczesnych sprzętów R T V i A G D. Nie zawierali żadnych umów między sobą. Związek się rozpada i co? Jak to teraz wszystko podzielić? Gdyby Tomasz i Agata byli małżonkami, zgodnie z kodeksem ich udziały w majątku wspólnym co do zasady byłyby równe. Nikt nie musiałby wykazywać, kto zapłacił za telewizor, a kto za sofę. Gdyby Agata i Tomasz się rozwodzili, a w ich małżeństwie istniała wspólność majątkowa, przedmioty nabyte w trakcie trwania małżeństwa byłyby wspólne. Przedsiębiorstwo zajmujące się remontami prowadzone przez Tomka, a założone po ślubie, byłoby wspólne. Samochód kupiony za wypłatę Agaty i zarejestrowany na nią byłby wspólny. W przypadku partnerów to tak nie działa. Gdy strony się rozstają, nie ma żadnego majątku wspólnego. Poszczególne sprzęty mogą stanowić współwłasność w częściach ułamkowych, ale nie jest to wcale takie łatwe do udowodnienia. Jeśli partnerzy kupili razem nieruchomość, to ich udziały w prawie współwłasności mieszkania będą określone w akcie notarialnym. Ale przy mniejszych zakupach, na przykład zakupie telewizora, sytuacja jest niejednoznaczna. Sąd badałby, jaka była wola stron, czy chcieli kupić dany składnik majątku we współwłasności w częściach równych. Kto zapłacił za ten sprzęt? Może się zdarzyć, że te ustalenia doprowadzą do wniosku, że sprzęt jest własnością tylko jednego z byłych partnerów. Jednym słowem, sprawa nie jest prosta. Na jakiej zasadzie rozlicza się konkubinat? Gdy kończy się małżeństwo, jedno z małżonków zwykle składa do sądu wniosek o podział majątku wspólnego. Co składa się do sądu, gdy kończy się konkubinat? Najczęściej wniosek o zniesienie współwłasności albo pozew o zapłatę, ale nawet tutaj nie ma reguły. Przepisy prawa nie regulują wprost kwestii, jakiemu reżimowi będzie podlegało rozliczenie konkubinatu. Jak zatem rozlicza się osoby, niegdyś będące w związku, ale nie tym małżeńskim? Bazując na przepisach kodeksu cywilnego. W zależności od sytuacji będziemy posiłkowali się przepisami o zniesieniu współwłasności, bezpodstawnym wzbogaceniu albo innymi konstrukcjami prawnymi.
Orzecznictwo sądowe utorowało sobie praktykę orzeczniczą zupełnie odrębną od podziału majątku wspólnego małżonków. Co więcej, jest ona różna w zależności od stanu faktycznego. W jednym przypadku sąd uzna, że najlepiej byłoby rozliczać konkubinat na podstawie przepisów o zniesieniu współwłasności, w innym, że bardziej adekwatny będzie odmienny reżim prawny. Ma to znaczenie między innymi dla przebiegu postępowania, dla wyceny nieruchomości przez biegłego rzeczoznawcy, dla terminu naliczania odsetek, a czasami fundamentalne znaczenie dla zasadności samego roszczenia. Podam Ci kilka przykładów sytuacji, w których mamy do czynienia z rozliczeniem konkubinatu, ale w każdej z nich może być zastosowany inny sposób. Sytuacja pierwsza. Marek posiada mieszkanie. Poznaje Edytę. Para pracuje zawodowo, wspólnymi siłami remontują lokal Marka, doprowadzając go do wysokiego standardu. Formalnie Edyta nie jest współwłaścicielką mieszkania. Przysługuje jej jedynie prawo do zwrotu włożonych na remont pieniędzy. Środki zainwestowane w cudzą nieruchomość będą nazywały się nakładami. W analogicznej sprawie Sąd Najwyższy orzekł, że konkubina ma prawo żądać zwrotu nakładów w wysokości połowy zainwestowanych wspólnie pieniędzy, o ile nakłady nie miały pokrycia w korzyściach, jakie z tej nieruchomości uzyskała. O tych korzyściach również warto wspomnieć. Istnieje coś takiego jak teoria salda. Przyjmuje się, że w niektórych przypadkach nakłady poczynione na przykład na nieruchomość należące do konkubenta mogły zostać zrekompensowane przez korzyści, jakie dana osoba odniosła z tytułu zamieszkiwania tej nieruchomości. Odniosę się do tego jeszcze w dalszej części filmu. Inny przykład, w którym zachodzi konieczność rozliczenia konkubinatu. Patryk prowadzi warsztat samochodowy, Iza jest jego partnerką. Warsztat świetnie prosperuje, więc Iza przebywa tam codziennie. Wystawia faktury, zamawia części, umawia klientów i jest człowiekiem orkiestrą. Para się rozstaje. Czy Izie cokolwiek się należy? Tak, bo dzięki usługom świadczonym przez Izę osobiście Patryk zaoszczędził wydatki i nie musiał zatrudniać pracownika. Sprawa może być rozstrzygana na bazie przepisów o bezpodstawnym wzbogaceniu, gdzie praca Izy będzie uznana za nakład na działalność gospodarczą Patryka. Jeszcze inny przykład. Wiktor obraca bardzo dużymi pieniędzmi. Jest związany z Jolantą. Jolanta otrzymuje od niego trzysta tysięcy złotych, a po dwóch latach kolejne trzysta tysięcy. Kupuje sobie za to mieszkanie i samochód. Jola zdradza Wiktora i związek się rozpada. Czy Wiktor ma prawo żądać zwrotu pieniędzy? To również jest rozliczenie konkubinatu. W zależności od okoliczności Wiktor mógłby zastanowić się nad odwołaniem darowizny na rzecz Jolanty. Jak widzisz, wszystkie te sprawy są różne i mogą mieć różny finał w sądzie. Gdyby te sytuacje miały miejsce w małżeństwie, odpowiedź na to, jak potoczy się proces, byłaby jasna jak słońce. Ale nie jest, bo zasady obowiązujące w małżeństwie tutaj nie funkcjonują. Podam Ci przykład dwóch moich spraw, w których stan faktyczny był dość powszechny. Może odnajdziesz w nich jakieś podobieństwa do swojej sytuacji, co pozwoli Ci prześledzić, jak będzie wyglądało rozliczenie po ustaniu konkubinatu w Twoim przypadku. Przykłady rozliczenia konkubinatu. W jednej ze spraw prowadzonych przez kancelarię stan faktyczny wyglądał tak. Strony były w związku partnerskim siedem lat. Oboje partnerzy pracowali za granicą, a w Polsce budowali dom.
Problem polegał na tym, że dom został posadowiony na działce budowlanej stanowiącej wyłączną własność mężczyzny. Działka miała niewielką wartość, bo blisko dziesięć lat temu była warta około czterdziestu tysięcy złotych. Inaczej było w przypadku domu, który partnerzy wspólnie zbudowali. Dom został wyceniony przez biegłego rzeczoznawcę na kwotę blisko czterystu tysięcy złotych. Na dzień rozstania partnerów nie był on jeszcze wykończony. W tej sprawie reprezentowałem kobietę. Mężczyzna twierdził, że cały okres budowy kobieta była na jego utrzymaniu, a on finansował powstanie domu w całości. Nam udało się jednak wykazać, że kobieta pracowała i zarabiała za granicą podobne pieniądze co jej partner. Pod względem dowodowym ciężko było wykazać, że środki zarabiane w Irlandii przez partnerkę były przekazane na cele budowlane. Kobieta przesyłała pieniądze przez firmę zajmującą się międzynarodowymi przekazami gotówkowymi, a po takich przekazach nie zawsze pozostaje jakiś ślad. Na szczęście świadkowie wskazani przez nas w sprawie stanęli na wysokości zadania. Byli świetnie zorientowani, jakie kwoty i w jakim dniu miesiąca były przez nich odbierane i komu zawożone. W ogólnym rozrachunku sąd uznał, że w tej sprawie powinny znaleźć zastosowanie przepisy o bezpodstawnym wzbogaceniu. Mężczyzna, właściciel działki, wzbogacił się kosztem kobiety, budując również za jej pieniądze dom na jego działce. Sąd uznał, że konkubenci zainwestowali podobne środki w budowę nieruchomości. Tym samym udało nam się uzyskać efekt, do którego dążyliśmy, a kobieta otrzymała od swojego byłego partnera środki w wysokości połowy wartości domu. Inna sprawa, którą zajmowaliśmy się w kancelarii, miała nieco inny stan faktyczny. Partnerzy wspólnie kupili działkę i wspólnie zainwestowali oszczędności w budowę domu. Ich wkład finansowy był taki sam. Szkopuł polegał na tym, że mężczyzna oprócz tego, że zainwestował w dom, budował go własnymi rękami. Poświęcał na to każdą wolną godzinę i każde święto. Kobieta w tym czasie pracowała za granicą. Ekipy budowlane były zatrudnione jedynie do jednostkowych prac, takich jak położenie konstrukcji dachu czy założenie instalacji elektrycznej. Związek tych dwoje zakończył swój byt z przytupem, bo kobieta znalazła we Włoszech innego partnera. Były konkubent uznał, że jego nakład pracy w budowę domu powinien zostać uwzględniony. I sąd podzielił to stanowisko. Do sprawy o zniesienie współwłasności i rozliczenie nakładów został powołany biegły rzeczoznawca, który wycenił nie tylko wartość domu, ale także wartość pracy mężczyzny. Finał tych rozliczeń był taki, że mężczyzna przejął dom na własność i spłacił swoją byłą partnerkę w kwocie, która była o wiele niższa niż połowę wartości domu i działki. Oba procesy trwały kilka lat, ale uważam, że gdyby partnerzy byli bardziej zapobiegliwi, można by je było znacznie skrócić. Jak widzisz, moja kancelaria ma doświadczenie w tego typu sprawach, dlatego jeśli masz lub spodziewasz się mieć takie problemy, to jesteśmy do Twojej dyspozycji. Mam zespół złożony z kilkunastu adwokatów i radców prawnych, których główną specjalizacją są sprawy rodzinne, spadkowe i majątkowe, szczególnie związane z nieruchomościami. Nasze biura są we Wrocławiu, Katowicach, Poznaniu, Gdańsku, Bydgoszczy, Warszawie i Krakowie. Wszędzie tam możesz umówić się na konsultację z jednym z naszych specjalistów i w każdym z tych miast możemy prowadzić w Twoim imieniu sprawę sądową czy negocjacje zmierzające do pozasądowego zakończenia sporu.
A jeśli nie chcesz jechać do centrum i stać w korkach, to możesz skorzystać z naszej pomocy w ramach konsultacji zdalnych przez telefon czy za pośrednictwem aplikacji internetowej jak Zoom czy Teams. Wystarczy, że skontaktujesz się z nami pod e-mailem lub numerem telefonu, który widzisz teraz na ekranie, lub za pośrednictwem formularza kontaktowego na stronie, do której link widzisz gdzieś tutaj. Moja asystentka, pani Alicja, odzwoni do Ciebie i wyjaśni zasady oraz koszty współpracy z kancelarią. Zapraszam bardzo serdecznie, a teraz przechodzimy do kolejnego ciekawego tematu. Rozliczenie konkubinatu pod względem dowodowym. Po raz kolejny w moich filmach podkreślam, że kluczem do wygrania procesu są mocne dowody, a nie mocne twierdzenia. Podobno bokserom wyjątkowo ciężko przychodzi gromadzenie oszczędności, bo ich konstrukcja psychiczna i nastawienie na sukces skłania ich do założenia, że w przyszłości będą także wygrywać. Myślę, że podobnie jest ze związkami partnerskimi. Partnerzy zwykle zakładają, że będą ze sobą już na stałe. I to jest bolączką prawnika, bo takie założenie powoduje, że ani mężczyzna, ani kobieta nie zbierają dowodów na wszelki wypadek. W sytuacji rozstania bez żadnych potwierdzeń wyjątkowo trudno jest udowodnić, kto za co zapłacił. Zwykle wygląda to w ten sposób, że partner, na przykład Maciej, wyprowadza się ze wspólnie wynajmowanego mieszkania, zostawia w nim dosłownie wszystko. Następnie żąda, by jego była partnerka, dajmy jej na imię Ola, oddała mu kanapę, fotel i kilka różnych przedmiotów. Ale Ola wcale nie ma na to ochoty. Twierdzi, że to ona za wszystko zapłaciła. Problem polega na tym, że w tego typu sprawach ciężar dowodu będzie spoczywał na Macieju. Jeśli on będzie żądał od Oli wydania rzeczy, będzie musiał udowodnić, że te przedmioty do niego należą. W dobie płatności elektronicznych jest to możliwe. Tak samo będzie, jeśli Maciej był zapobiegliwy i posiada fakturę być może w wersji elektronicznej. Mogą pomóc także świadkowie, którzy potwierdzą na przykład, że ta kanapa stała w jego mieszkaniu, zanim w ogóle związał się z Olą, albo fotografie, których data wykonania będzie o tym świadczyć. Nie inaczej wygląda również kwestia rozliczania nakładów między konkubentami. To kiedy i jakie środki zostały zainwestowane na przykład w remont mieszkania mężczyzny, kobieta będzie musiała udowodnić. W kwestiach dowodowych świadkowie to zwykle podstawa, ale nie tylko. Wiele chwytów jest dozwolonych. Jeśli masz wątpliwości, czy coś może służyć jako dowód, zachęcam do konsultacji z prawnikiem. Rozliczenia kredytów. W kontekście rozliczenia konkubinatu warto wspomnieć także o tym, że partnerzy często zaciągają wspólne kredyty. W sytuacji małżonków te kredyty zwykle są spłacane z majątku wspólnego. W przypadku konkubentów formalnie nie ma majątku wspólnego, dlatego takie zobowiązanie może być spłacone z różnych środków. Jeśli spłacałaś kredyt zaciągnięty wyłącznie przez swojego partnera, będziesz miała możliwość ubiegania się o zwrot środków, jakie zainwestowałaś w spłatę zadłużenia. Wzbogacił się on przecież Twoim kosztem, bo dzięki Tobie kredyt został spłacony, a Ty zostajesz z niczym. Pamiętaj jednak, że sąd będzie brał pod uwagę całokształt okoliczności sprawy. Może dojść do przekonania, że płaciłaś część rat za kredyt dlatego, że porozumieliście się, że w zamian za to Twój partner będzie ponosił inne wydatki związane z zamieszkaniem, na przykład opłaty do spółdzielni i opłaty eksploatacyjne, takie jak prąd czy gaz. Jak zawsze w sytuacjach niejednoznacznych duże znaczenie ma ocena sprawy przez sędziego. Sądy stoją na stanowisku, że generalnie należy się zwrot spłaconych rat kredytu za mieszkanie należące wyłącznie do jednego z partnerów, a wspólnie zamieszkiwane. Okoliczność, że konkubina przez ten okres również korzystała z mieszkania, traci na znaczeniu w sytuacji, gdy zajmowała się wspólnym gospodarstwem domowym, pracowała zawodowo, dokładając się do budżetu partnerów, a nadto opiekowała się wspólnym dzieckiem stron. Najlepiej jednak zadbać, by takie sytuacje były jasne i po prostu zawrzeć umowę. Umowa konkubencka. Jako prawnik zawsze zachęcam do zawierania umów, które regulują stosunki prawne między stronami i pomogą w rozstrzygnięciu kwestii spornych w przyszłości. Konkubenci mogą zawrzeć umowę konkubencką, nazwaną także umową partnerską. W takiej umowie można uwzględnić wszystkie rozliczenia bieżące, jak i te mogące pojawić się dopiero po rozpadzie związku. W umowie zazwyczaj zawierany jest zapis, na jakiej zasadzie jest nabywany majątek w czasie związku. Możecie zdecydować, że rzeczy finansowane wyłącznie przez jednego partnera będą wspólne, czy też będą wyłącznie jego. W takiej umowie można zabezpieczyć również prawa jednego z partnerów w razie pojawienia się dziecka i zaprzestania pracy zarobkowej w związku z tym wydarzeniem. W praktyce bardzo duże znaczenie ma również ustalenie zasad spłacania kredytów i to zarówno wspólnych, jak i tych zaciągniętych wyłącznie przez jednego z konkubentów. Warto zawrzeć również zapisy odnośnie tego, w jakim terminie i w jaki sposób nastąpi zniesienie współwłasności wspólnych ruchomości po ustaniu związku. Umowa konkubencka jest umową nienazwaną, więc jej treść możecie kształtować dowolnie, byle zapisy umowy nie były sprzeczne z przepisami prawa i zasadami współżycia społecznego. Ostatnio pomagałem w sporządzeniu umowy, w której para uregulowała kwestię przejścia na wyłączną własność wspólnego psa na wypadek rozstania. Zgodnie z przepisami prawa zwierzęta pod względem statusu traktowane są jak rzeczy, dlatego uregulowanie praw do zwierzaka na wypadek rozstania jest jak najbardziej możliwe i pożądane. Coraz częściej spotykam się również z udzielaniem sobie przez konkubentów wzajemnych pełnomocnictw do reprezentowania się w różnych sprawach. O ile takie pełnomocnictwo jest dobrym pomysłem w kwestiach związanych na przykład z uzyskiwaniem informacji o stanie zdrowia czy informacji bankowej, o tyle należy pamiętać, że do niektórych działań wymagane jest pełnomocnictwo szczególne do konkretnej czynności. Warto mieć również na względzie, że istnieją instytucje, na przykład Poczta Polska, która nie honoruje pełnomocnictw sporządzanych w innej formie niż ta, którą przewidują ich przepisy wewnętrzne. Na zakończenie warto zauważyć, że mimo że w Polsce nie ma regulacji dotyczących związków jednopłciowych, rozliczenie konkubinatu w takich przypadkach niczym nie różni się od rozliczania związku partnerskiego kobiety i mężczyzny. Mimo że sądy w praktyce świetnie radzą sobie z rozliczaniem konkubinatów, moim zdaniem odpowiednia ustawa byłaby bardzo przydatna. Pozwoliłaby uregulować nie zawsze jednoznaczne orzecznictwo i dałaby wyraz przemianom, które zachodzą w naszym społeczeństwie. Jeśli masz jakieś pytania, chętnie odpowiem na każdy Twój komentarz na ten temat. Zasubskrybuj mój kanał, by dowiedzieć się więcej o sprawach rodzinnych, małżeńskich, sprawach majątkowych i o sytuacji stron w momencie rozstania. Do zobaczenia w kolejnym filmie.